Tutaj są wielbłądy. Wielbłądy, te, wielbłądy takie już widziałem.
Idziemy na plac zabaw.
To jest więcej wielbłądów, zagroda wielbłądów. Wielbłądy też kiedyś widziałem. A co on miał z tym garbem? Hmm. Więcej zagród wielbłądów niż... To jest zagroda wielbłądów. Wielbłądy to już kiedyś widziałem nie raz. Aha, dobra. Mhm. Wielbłądy. Mhm. Tam są wielbłądy. To jest zagroda z wielbłądów. O. Tu cała zagroda wielbłądy tutaj są. Dobra. Dobra, wielbłądy. O, tam jeszcze wielbłądy. Wielbłąd. Dobra. Tutaj.